Kuba mi powiedział, że coś się znalazło, ale nawet nie wiedziałem, że się zgubiło, <laughs> więc fajnie. Słuchajcie, jestem tak troszeczkę bardzo pozytywnie zadziwiony tym, jak widzę, jaki jest przebieg nabożeństwa, to w jaki sposób zespół prowadził uwielbienie, to co mówiła Ania, to co mówił pastor, to co mówił Jarek, ponieważ każdy z nich znał swoją część, a ja wiedziałem, co jeszcze ja chcę do tego wszystkiego dołożyć, więc widzę, że to naprawdę Duch Święty wszystko przygotowuje i prowadzi i to jest fajne, ponieważ też w czasie uwielbienia, kiedy się modliłem, usłyszałem takie słowo, no nie, rozejrzyj się po sali. Więc zacząłem się rozglądać po sali, nie wiedziałem, czy mam zwrócić uwagę na coś szczególnego, ale potem usłyszałem drugie słowo, to są moje naczynia, to są moje narzędzia, to są ludzie, których ja chcę używać, to są ludzie, w których ja wkładam swoje namaszczenie, swoje dary, swój potencjał. Jeśli jesteś osobą, która przyjęła Pana Jezusa do swojego życia, w której sercu mieszka Pan Jezus, jeśli jesteś osobą, którą On pochwycił dla siebie, jesteś Jego narzędziem, jesteś Jego naczyniem. On chce tylko jednego, abyś był gotowy, aby mógł Ciebie używać w każdej okoliczności i w każdym czasie. Wybrałem na dzisiaj tekst i przyznam się szczerze, głosiłem już go w dwóch miejscach, za każdym razem inaczej, ale tak wyraźnie odczuwałem, że powinienem mówić o tym tutaj dzisiaj jeszcze raz. I wiecie, jest to tekst bardzo wdzięczny dla kaznodziei, zawsze da się z niego coś dobrego wyciągnąć. Natomiast chcę powiedzieć, że ja kiedy sięgam po ten tekst, już sam głosiłem z niego nie tylko to kazanie w kilku miejscach, ale z tego tekstu, zawsze Bóg mi pokazuje coś nowego, zawsze Bóg mi pokazuje coś takiego szczególnego na dany moment, na dany czas i wierzę, że dzisiaj tak będzie dla nas tutaj. Więc weźmiemy ten tekst i ja, jak to określam, spróbujemy z niego wycisnąć tyle, ile się da, tyle, ile Bóg chce pokazać, ile Bóg chce powiedzieć do nas dzisiaj. Wierzę, że jest to żywe słowo, które będzie nas dotykało i które będzie przemieniało nasze serca i mówiło do nas. Więc przeczytajmy tekst z Ewangelii Mateusza, 14 rozdział od 22 wersetu. Zaraz potem wymógł na swoich uczniach, aby wsiedli do łodzi i popłynęli przed nim na drugą stronę jeziora. On miał zostać i rozpuścić tłumy. Gdy to uczynił, wszedł samotnie na górę, aby się modlić. Nastał wieczór. Był sam. Uczniowie zaś w łodzi, daleko od brzegu, walczyli z falami, ponieważ wiatr był przeciwny. Około 4:00 nad ranem Jezus przyszedł do nich. Szedł po falach, a gdy uczniowie zobaczyli go idącego po wodzie, przestraszyli się. Myśleli, że to zjawa. Ze strachu nawet krzyknęli. Lecz Jezus zaraz ich uspokoił. Odwagi, przemówił, to ja jestem, nie bójcie się.
Wtedy odezwał się Piotr. Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Przyjdź, polecił. I Piotr wyszedł z łodzi, szedł po wodzie i zbliżył się do Jezusa. Jednak potężny wiatr przestraszył go. I gdy zaczął tonąć, zawołał: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę, uchwycił go i powiedział: O małowierny, dlaczego zwątpiłeś? A kiedy weszli do łodzi, wiatr ustał. Ci zaś, którzy byli w łodzi, pokłonili mu się. Naprawdę, wyznali, jesteś synem Boga. Uczniowie walczyli z falami, walczyli z wiatrem. Wiatr spychał ich na środek jeziora, ale oni chcieli dobić do brzegu. Wiatr spychał ich do miejsca, do którego oni nie chcieli być. Oni chcieli z niego wypłynąć, ale on spychał ich w miejsce, w którym nie chcieli być. Czasem jest tak, że nasze życiowe walki, okoliczności, doświadczenia pchają nas do miejsc, w których nie chcemy się znaleźć, z których chcemy wyjść, ale ciągle jesteśmy spychani w to miejsce. Czasem tak się zdarza. Jezus przyszedł do nich po tych samych falach, z którymi oni się zmagali, z którymi oni walczyli. To, co przerastało uczniów, to, co było ponad nimi, to, co zalewało ich łódź, to samo w tym samym czasie było pod stopami Jezusa. To, co ich przerastało, było pod stopami Jezusa. Uczniom towarzyszył strach. Strach o własne życie, strach o to, czy się im uda przetrwać tą burzę, czy uda im się przetrwać ten sztorm, czy nie zginą. A do tego wszystkiego, jakby było tego mało, nagle zobaczyli jakąś zjawę. Nie wiem, co sobie pomyśleli. Może śmierć po nas idzie, może to już jest koniec. Ale w każdym razie dodatkowo czytamy, że się wystraszyli. Wystraszyli się. Na szczęście dla nich to był Jezus, który powiedział do nich tak: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. To, co chcę, żebyśmy zrozumieli, Jezus nie poprosił ich o to, aby oni się przestali bać. On nie powiedział: chłopaki, spokojnie, już przyszedłem, nic wam nie grozi, jest okej. Jezus, tutaj mamy wykrzyknik na końcu, nie bójcie się. I to wynika z greckiego tekstu. Jezus zabronił im się bać. Jezus nakazał im odwagę. On zgromił strach w nich. On zgromił ten strach. To dokładnie wynika z tego tekstu. Jezus zabronił im się bać. Wiecie, strach nie pochodzi od Boga.
W żadnej formie. Lęk nie pochodzi od Boga. Lęk pojawił się po raz pierwszy, kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli i Bóg przechadzał się po ogrodzie Eden, a oni się przed nim ukrywali. I Bóg pyta Adama, gdzie jesteś? A Adam mówi, słyszałem, że nadchodzisz i wystraszyłem się i schowałem się. Lęk pojawił się w wyniku grzechu, w wyniku upadku człowieka i tak samo jak wszystko inne, co się pojawiło w wyniku upadku człowieka, podlega prawom uwolnienia i uzdrowienia, jak choroba, jak wszystko inne. Więc Jezus właśnie to zastosował. On w autorytecie zabronił im się bać. On w autorytecie zgromił lęk, który był w ich sercu i nakazał im, że mają być odważni. To, co Jarek mówił dzisiaj już tutaj w czasie kolekty. A w czasie pieśni śpiewaliśmy: powiedz słowo, a runie każdy mur. Popatrzcie, na słowo Jezusa oni przestali się bać. Na słowo Jezusa przestań się bać, lęk ustąpił z ich serca, zostali uwolnieni od lęku. Na słowo Jezusa, na słowo Boga świat został stworzony. Na słowo Boga to, co nie istniało, zostało powołane do bytu. Wszystko, czego dzisiaj potrzebujemy, potrzebujemy, aby nasze serca były nastrojone na to, aby słyszeć, co Bóg mówi do naszego życia. Ponieważ na Jego słowo runą mury, na Jego słowo rozstąpi się morze przed nami, na Jego słowo znika lęk, na Jego słowo odchodzą choroby. Wszystko, czego potrzebujesz dzisiaj, słyszeć słowo, które On chce skierować do ciebie, do twojego życia, do miejsca, w którym jesteś. I to wszystko, <laughs> czego potrzebujesz. A więc Jezus zabronił im czegoś i dał im nakaz czegoś. Zabronił im się bać, uwolnił ich od lęku i nakazał odwagę. Zawsze, kiedy coś złego zostaje zabierane z naszego życia, w to miejsce przychodzi coś dobrego. W to miejsce przychodzi coś dobrego, coś Bożego, coś, co sprawia, że nie ma pustki, ale jest wypełnione Bożymi rzeczami. Dalej Jezus mówi do nich: ja jestem, ja jestem. I znowu te słowa oznaczają zwrot ze Starego Testamentu. Jestem, który jestem, jest z wami. Jestem, który jestem, jest z wami. W tym momencie ja jestem z wami. Odwaga bierze się z zaufania Jezusowi. W liście do Rzymian w 10 rozdziale i 17 wersecie czytamy: tak więc wiara, zaufanie jest następstwem słuchania, jeśli się słucha słowa o Chrystusie. Z zaufania do Jezusa nabiera się odwagi, wiedząc, kim On jest, co On robi, jak funkcjonuje, co nam daje. Jeśli Jemu ufamy, w naszym życiu zaczyna pojawiać się odwaga, a odwaga bierze się z słuchania słowa o Chrystusie, o Nim, o poznawaniu Go. Stąd bierze się odwaga, stąd bierze się zaufanie.
Kiedy przychodzą trudne chwile, kiedy przychodzą sztormy i burze, potrzebujesz decydować, kogo będziesz słuchał, na czym skupisz swoją uwagę, czy na okolicznościach, czy na tym, co przynosi lęk do twojego życia, czy na słowie, które Chrystus do ciebie kieruje, na słowie, które Bóg do ciebie kieruje. Jezus zaczął w tym tekście, czytamy, uczyć Piotra, jak chodzić po wodzie. On może nauczyć każdego z nas, jak chodzić po wodzie. To nauka o tym, jak rzeczy, które w naturalny sposób ciebie przerastają, w ponadnaturalny sposób znajdują się pod twoimi stopami. To jest nauka chodzenia po wodzie. To, co w naturalny sposób jest dla ciebie zbyt duże, to, co w naturalny sposób przerasta cię, w ponadnaturalny sposób może znaleźć się pod stopami, pod twoimi stopami, tak jak fale znalazły się pod stopami Jezusa. Tak jak Piotr chodził po tych samych falach i były pod jego stopami. To jest nauka o tym, jak rzeczy w naturalny sposób przerastające ciebie w ponadnaturalny mogą być pod twoimi stopami. To, na co chcę zwrócić uwagę w tej historii. Wiatr wcale nie ustał. Fale się nie uspokoiły, ale uczniowie się uspokoili. Na słowa Jezusa, na Jego nakaz, żeby odszedł od nich strach, na Jego rozkaz nie bójcie się, oni się uspokoili. Strach został związany. Dalej szalała burza, dalej był wiatr, ale Piotr, jak gdyby nigdy nic, rozmawiał z Jezusem. Mówi, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść. Spróbujcie to sobie wyobrazić. Wcześniej oni się bali wszystkiego, walczyli z falami, nagle przestali to robić, nagle skupili się na Jezusie. To dalej się działo, okoliczności się nie zmieniły, ale w uczniach coś się zmieniło i byli w stanie rozmawiać z Jezusem, byli w stanie Go słuchać, ponieważ to, co wprowadzało panikę i zamieszanie do ich życia, zostali od tego uwolnieni. To jest bardzo ważne, kiedy przychodzi trudny czas, kiedy on zaczyna być w naszym życiu. Ważne jest, abyśmy pomimo niego, albo właśnie szczególnie dlatego, kiedy on się pojawił, umieli rozmawiać z Jezusem, umieli rozmawiać z Bogiem, umieli zwrócić się do Niego, jakie jest Jego rozwiązanie, umieli słuchać tego, co On nam chce powiedzieć w tym czasie, w tych okolicznościach. Uczniowie nabrali odwagi do tego stopnia, że Piotr mówi, dobrze, to każ mi przyjść do siebie. Ja chcę spróbować tak jak ty. Strach ustał, przyszła odwaga i Piotr zaczął iść po wodzie.
To zawsze dzieje się na słowo Jezusa. Gdy idziemy tam, gdzie On chce, abyśmy szli. Gdy patrzymy na Niego, gdy słuchamy, gdy rozmawiamy z Nim, a nie dyskutujemy z okolicznościami. To zawsze jest wybór, co my chcemy robić. Możemy walczyć z falami, albo możemy patrzeć na Jezusa i patrzeć, jakie jest Jego rozwiązanie. Klęska ma miejsce wtedy, gdy idziesz z własnej woli tam, gdzie On cię nie prowadzi. Gdy patrzysz na okoliczności zamiast na Niego. Jeszcze raz przeczytam ten werset z listu do Rzymian z 10 rozdziału i 17 werset, ale w innym tłumaczeniu. Wiara rodzi się z tego, w co się wsłuchujemy, bo przecież każdy człowiek wierzy w to, czemu poświęca uwagę. To niezwykle ważne jest, abyśmy pilnie wsłuchiwali się w słowo Chrystusa. Każdy wierzy w to, czemu poświęca uwagę. Jeśli będziemy poświęcać uwagę okolicznościom, będziemy bardziej w nie wierzyli niż w to, co mówi Boże Słowo. Jeżeli będziemy poświęcać uwagę Biblii, będziemy poświęcać relacje na spędzaniu, będziemy poświęcać czas na spędzaniu go z Bogiem, będziemy wierzyć bardziej Jemu, będziemy ufać bardziej Jemu niż to, co widzą nasze oczy, niż to, po czym chodzimy. Czasem mamy takie wrażenie, jakby grunt się nam usuwał pod nogami. To może nie mieć znaczenia, bo możesz zacząć chodzić po wodzie. Rozumiesz? To jest ważne. To, czemu poświęcasz czas, to, czemu poświęcasz swoją uwagę, to ma na ciebie wpływ, czemu zaczynasz ufać. Dalej, klęska przychodzi, gdy pozwolimy, by rządził strach. I przeczytajmy jeszcze fragmenty, jeszcze raz od 29 wersetu. I Piotr wyszedł z łodzi, szedł po wodzie i zbliżył się do Jezusa. Nagle poczuł gwałtowny podmuch wiatru. W tym momencie ogarnął go strach. Pod jego wpływem zaczął tonąć. Piotr szedł po wodzie. Szedł na słowo Jezusa. Robił to, co mógł i to, co powinien robić. Czytamy, że nawet był blisko już Jezusa, zbliżył się do Niego. Na tyle blisko, że wystarczyło wyciągnięcie Jezusa ręki, żeby go wyciągnąć, gdy zaczął tonąć. Ale to, na co chcę zwrócić uwagę, Piotr nie zaczął tonąć dlatego, że była burza. Ona była cały czas. Piotr nie zaczął tonąć dlatego, że zaczął wiać wiatr. Piotr zaczął tonąć, ponieważ pozwolił, aby lęk, od którego został wcześniej uwolniony, znowu zapanował w jego sercu i jest napisane, że pod jego wpływem zaczął tonąć. Pod wpływem strachu znowu się przeraził, znowu popatrzył na okoliczności. Znowu one sprawiły, że Drzwi jego serca otworzyły się na strach, na przerażenie, na lęk. Nagle pojawiła się nowa okoliczność. Wiatr mocniej dmuchnął może niż do tej pory i to sprawiło, że on zaczął tonąć. To sprawiło, że na nowo to, z czego został uwolniony, wpuścił do naszego serca. Wiecie, my często przyjmujemy od Jezusa słowo, przyjmujemy od Jezusa uwolnienie z czegoś, przyjmujemy od Jezusa uzdrowienie, a czasem zdarza się tak, że w wyniku jakiejś okoliczności znowu się otwieramy na to, z czego zostaliśmy uwolnieni. Znowu wpuszczamy to do naszego życia, z czego zostaliśmy uwolnieni i zaczynamy być w tarapatach, w takich jak znalazł się Piotr. Dobra nowina jest taka, że nigdy nie jest za późno, bo ponieważ Jezus wyciągnął rękę i wyciągnął Piotra na powierzchnię. I razem weszli do łodzi, co oznacza, że Piotr w drodze powrotnej szedł po wodzie. Szedł po wodzie. Razem weszli do łodzi. Chcę ci powiedzieć, Piotr był blisko Jezusa. Nieważne, jak jesteś blisko Jezusa, jak mocną masz relację z Nim, jeśli za każdym razem musisz decydować, na co będziesz patrzył, na okoliczności czy na Niego. Nawet jeśli jesteś blisko Niego, a zdarzą się okoliczności, które zaczną cię odciągać od Niego, twój wzrok, twoje serce od Niego, jesteś podatny na to, aby zacząć tonąć, poddawać się okolicznościom. To jest ważne, abyśmy mieli bliską relację z Jezusem. Ale ważne jest to, żebyśmy ją mieli zawsze. Nie tylko wtedy, kiedy jest dobrze, ale wtedy, kiedy przychodzą trudne momenty, jakieś próby czy doświadczenia do naszego życia, to żebyśmy szczególnie wtedy nie pozwolili sobie na to, aby odwrócić się od Niego, aby odwrócić się od Jego słowa, aby odwrócić się od Jego obietnic, aby powiedzieć, że to nie działa, bo w tym momencie akurat jest trudno. Złe okoliczności, trudne sytuacje mają to do siebie, że one się pojawiają i odchodzą, przychodzą i odchodzą. A nasza wiara, nasza ufność do Jezusa może być i powinna być czymś stałym i stabilnym. Wnioski, bo zmierzamy do końca. Uczniowie płynęli na polecenie Jezusa. Robili dokładnie to, co im kazał. On im powiedział, wsiądźcie do łodzi, ja rozpuszczę ludzi. A jednak spotkała ich burza na drodze. Natrafili na przeszkody. Trudne chwile, różne doświadczenia spotykają nas nawet wtedy, gdy podążamy za Jezusem. Biblia mówi, że deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych i słońce świeci na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeden człowiek budował swój dom na piasku, drugi na skale. I na oba domy przyszła potężna burza. Na oba domy uderzyła burza i wiatr.
Zarówno na dom tego, który był na piasku zbudowany, jak i tego, który był na skale. Różnica była taka, że ten, który był zbudowany na skale, utrzymał się, a ten, który był zbudowany na piasku, rozwalił się. Więc to chcę powiedzieć, że trudne sytuacje, trudne okoliczności spotykają ludzi wierzących. Różnica jest taka, że twoje życie nie runie, jeśli będzie zbudowane na słowie, na Jego obietnicach, na tym, co On przygotowuje dla ciebie. Dalej, Jezus nauczył Piotra, na przykładzie Piotra, nas, jak chodzić po wodzie. Gdy w tym samym czasie, kiedy uczniowie na morzu, na jeziorze walczyli z falami, w tym samym czasie Jezus modlił się, czytamy, wszedł na górę i modlił się, a potem przyszedł do nich po tych falach, z którymi oni walczyli. Może to jest dla nas wskazówka. Zamiast walczyć z okolicznościami, starajmy się zbliżyć jak najbardziej do Boga, spędzać z Nim czas i odbierać od Niego, jakie On ma rozwiązanie do tej sytuacji. Co On chce, abyśmy zrobili, jak On chce, abyśmy postąpili. Inna wskazówka może być taka. Kiedy ustał wiatr? A kiedy weszli do łodzi, wiatr ustał, czytamy w 32 wersecie. Dopóki Piotr z uczniami byli w łodzi sami, a Jezus był na zewnątrz łodzi, burza szalała. Deszcz padał, wiał wiatr, ale kiedy weszli, kiedy Jezus do nich dołączył, wszystko się uspokoiło. Być może to jest tak, że w każdej naszej walce, w każdym naszym zmaganiu, wszystko, co potrzebujemy, to zaprosić Jezusa. A gdy On do nas dołączy, to wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Czego pragniesz w swoim życiu? Walczyć z burzami, walczyć z falami, walczyć z okolicznościami, czy chodzić po nich? Czy doświadczyć tego, aby one znalazły się pod twoimi stopami? Działaj w oparciu o to, co mówi Bóg. Rób to odważnie. Bądź mężny. Odwaga i zaufanie do Boga bierze się z słuchania Jego słowa, z przebywania z Nim. Z tego, że Jezus staje się naszą rzeczywistością. Jestem, który jestem. Chcę być z Tobą. Chcę być z Tobą. Chcę być przy Tobie w każdej chwili, w każdym momencie Twojego życia. On chce być w Twojej łodzi. A kiedy to się dzieje, wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe.
Powstańmy, będziemy się modlić. Za chwilę będziemy się modlić też o potrzeby, o wyzwania, jeśli ktoś stoi przed jakimiś. Jeśli może jesteś w takim miejscu, gdzie, jak obrazowo mówiąc, coś cię przerasta, jak te fale zalewały uczniów. Możemy stanąć razem i ogłosić, że odejdzie lęk, odejdzie strach, a to, co ciebie przerasta w naturalny sposób, w ponadnaturalny, może znaleźć się pod twoimi stopami. Mogą przyjść Boże rozwiązania, Boże uzdrowienie, Boże uwolnienie w ponadnaturalny sposób. Jeśli jesteś z nami online i potrzebujesz modlitwy, możesz napisać do nas na czacie, będziemy się modlić o ciebie. Ponieważ dla Boga nie ma bariery Kościoła, ale Duch Święty jest wszędzie i On w każdym miejscu może usługiwać ludziom, którzy tego potrzebują. W każdym miejscu może usługiwać ludziom, którzy są w potrzebie. Może przynosić uzdrowienie, może przynosić uwolnienie, może przynieść to, czego potrzebujesz. Więc wystarczy, że napiszesz na czacie i będziemy się o ciebie również modlić i będziemy modlić się tutaj na żywo o ludzi na sali, którzy tego też potrzebują. Ale pierwszą rzeczą, którą chcę zrobić i pierwszą moją modlitwą, to chcę ciebie zapytać, czy potrzebujesz dzisiaj zaprosić Pana Jezusa do swojej łodzi, do swojego życia. Jeśli nie masz pewności zbawienia, jeśli nie masz pewności tego, że twoje grzechy zostały ci przebaczone, to chcę ci powiedzieć, że Pan Jezus umarł na krzyżu właśnie z twojego powodu, aby przebaczyć ci grzechy, aby uwolnić cię od nich i aby dać ci życie wieczne. Więc jeśli potrzebujesz dzisiaj, to chcę cię zachęcić, zaproś Pana Jezusa do swojego życia. Zaproś Go do swojej łodzi. Bo kiedy On będzie z tobą, wszystko będzie możliwe. Wszystko będzie możliwe. Pochylmy nasze głowy i módlmy się. Proszę, powtarzaj za mną słowa tej modlitwy. Panie Jezu, przyznaję, że jestem grzesznikiem i potrzebuję Ciebie. Proszę Cię, przebacz mi moje grzechy. Uwolnij mnie od nich. Oddaję Tobie moje życie i zapraszam Ciebie. Przyjdź do mnie. Zamieszkaj w moim sercu. Ogłaszam Ciebie moim Panem i Królem od dzisiaj na zawsze. Amen. Jeśli modliłeś się tą modlitwą, to jest ważna rzecz.
Rzeczy dzieją się przez wiarę, przez zaufanie do Jezusa. Twoje grzechy są przebaczone. Twoje imię jest zapisane w Księdze Życia w niebie. A ty potrzebujesz budować swoją relację z Jezusem. Być tak blisko Niego, jak to się da. Czytać Jego Słowo, Ewangelię. Poznawać Go. I sprawiać, aby twoje zaufanie do Niego wzrastało. Więc jeśli modliłeś się tą modlitwą, mamy dla ciebie taki pakiet przygotowany, tam w punkcie informacyjnym przy wyjściu. Proszę cię, zgłoś się po niego. Ja tam będę, dam ci go z przyjemnością. W tym pakiecie są informacje, czym jest ta decyzja o zaproszeniu Pana Jezusa. Jest Ewangelia, gdzie możesz poznawać Jezusa każdego dnia coraz bliżej i bliżej. A teraz będziemy się modlić o każdą osobę, która tego potrzebuje. Jeśli stoisz przed jakimkolwiek wyzwaniem, jeśli są rzeczy, które ciebie przerastają, to jest czas modlitwy Kościoła. To jest czas modlitwy Kościoła. Będziemy się o ciebie modlić. Jeśli jesteś chory, będziemy modlić się o uzdrowienie. Jeśli potrzebujesz uwolnienia, będziemy modlić się o uwolnienie, ponieważ dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Więc jeśli ktokolwiek z was potrzebuje teraz modlitwy, zapraszam tutaj na środek. Będziemy się modlić razem. A Bóg będzie wykonywał swoją pracę. Bóg będzie wykonywał swoją pracę. Jest czas, jaki jest. Ja mam dwie rzeczy, o które chciałbym się modlić. Ale najpierw daję szansę wam. Wy możecie wyjść z każdą potrzebą, jaką macie teraz na środek i nie wstydźcie się. Zapraszam. Zaraz podejdą osoby, liderzy, pastorzy, którzy się będą o was modlić. I wierzę w to, że Bóg będzie dawał słowo, słowo prorocze, czyli słowo zachęty, słowo pocieszenia, które będzie zbudowaniem dla twojego życia, dla sytuacji, w której jesteś. Tu wychodzą osoby, poproszę liderów i pastorów, aby podchodzili i modlili się z nimi. Tutaj tak samo. A ja chciałbym się modlić, jeśli jest ktoś na sali, kto odczuwa w tym momencie jakiś fizyczny ból. W tym momencie, jeśli go czujesz, fizyczny ból, to wyjdź na środek. Wierzę, że Bóg chce uwolnić ludzi od bólu. Od bólu. Czegokolwiek ten ból dotyczy, wyjdź na środek, będziemy się modlić. I poproszę więcej osób chętnych do modlitwy, żeby wszyscy, którzy potrzebują modlitwy, im usłużono. Chciałbym się modlić o O osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, prowadzą biznesy swoje. I tak jak Jarek mówił, w jaki sposób teraz przechodzą trudny moment w swoim życiu, chciałbym się modlić o to, o przełom, o przełom, o zmianę. Tak samo jeśli pracujesz w jakiejś firmie, gdzie masz zespół ludzi pod sobą, gdzie jest to ciężki czas, też chcę się modlić o przełom. Więc jeśli są takie osoby, zapraszam tutaj na środek. My będziemy się modlić. Zespół będzie śpiewał. Jeśli nie wyszedłeś do modlitwy, nie masz potrzeby, możesz zrobić jedną z dwóch rzeczy. Albo modlić się o ludzi, którzy wyszli, albo uwielbiać Boga. Bo kiedy my uwielbiamy Boga, Jego obecność jest w danym miejscu i dzieją się Jego rzeczy. A uwielbienie będziemy czasem przerywać, jeśli Bóg będzie do nas coś mówił, będzie jakieś słowo wiedzy, objawienie, będziemy przerywać, ale poświęćmy ten czas na uwielbienie Boga i modlitwę.